Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcinku. Znowu jesteśmy w pięknej, tak jak widzicie, w Warszawie, ale już z kolejną naszą wyjątkową partnerką, Kasią, właścicielką i trenerką, no bo tak mogę też powiedzieć, bo też trenerką.
Tak. Przede wszystkim
Studia Strefa Komfortu, dokładnie tak. Kasiu, witam Cię bardzo serdecznie. Dzięki, że udało nam się tutaj dzisiaj w Warszawie spotkać.
bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. To naprawdę dla mnie wyróżnienie. Wyróżnienie.
Cieszę się bardzo. Kasia, jaka jest Twoja historia z E M S-em? Jak to się zaczęło? Jak to powstało?
Moja przygoda z E M S-em, bo mogę to nazwać przygodą, to już dziesięć lat. dziesięć lat temu po raz pierwszy dowiedziałam się o treningu E M S i nie byłabym sobą, gdybym nie kminiła, o co chodzi, co to jest i tak dalej. No więc dziesięć lat temu wiedza na temat treningu E M S była, umówmy się, no może nie żadna, ale na pewno niewielka. Więc nie było tylu klubów, ilu, ile jest dzisiaj. Najbliższy klub E M S miałam pięćdziesiąt kilometrów od domu. Więc pojechałam, spróbowałam. Pierwsze dwanaście minut trudnego treningu przepadła. Na drugim dwudziestominutowym treningu za tydzień już wiedziałam, że to jest coś, co będę chciała kontynuować. I tak się rozpoczęła moja przygoda z dojazdami. Raz w tygodniu pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę, na dwadzieścia minut treningu.
Na dwadzieścia minut treningu.
Godzina dojazdu, dwadzieścia minut treningu, prysznic, parking, zejście, wyjście, cała otoczka, druga godzina i godzina z powrotem. Trzy. Trzy i tak było raz w tygodniu, potem dwa razy w tygodniu i tak przez dwa lata. Po dwóch latach y, pomyślałam, że nie, no coś z tym trzeba zrobić i tak się właśnie urodził pomysł Strefy Komfortu w Myszkowie.
Województwo śląskie, Myszków, tak.
Tak, województwo śląskie Myszków, mała miejscowość, ale to był najlepszy pomysł i najlepszy prezent, jaki sobie zrobiłam wtedy na pięćdziesiąte czwarte urodziny. Na początku to zaczęłam robić jakieś takie rozeznanie, trochę zanim się, zanim pomyślałam o tym, że chciałabym to zrobić, zaczęłam robić takie wywiady troszkę ze znajomymi, przyjaciółmi, jak oni to widzą, czy to byłoby ok w Myszkowie. I to były takie od skrajnie euforycznych opinii, tak, zrób coś, będzie się coś działo, to jest coś fajnego, no, po totalnie negatywne, a daj spokój, kto ci przyjdzie na taki trening, ludzie patrzą, ile masło w Biedronce kosztuje, skrzydła podcięte. Ale nie na długo. Nie na długo i w maju dwa tysiące osiemnastego roku było wielkie otwarcie Strefy Komfortu w Myszkowie, która działa do dzisiaj.
Mm, zmieniliśmy tylko, zmieniłam lokalizację na dzień dzisiejszy, ponieważ moje życie osobiste trochę się pozmieniało i niestety dużo czasu spędzam poza Polską, więc jak mnie nie ma, no to nie ma, to nie ma treningów, ale to nie znaczy, że nie ma strefy komfortu. Strefa komfortu połączyła, e, połączyła się z, ze studium te, studiem terapii twarzy. Notabene moja trenerka Kasia Urbańska była na szkoleniu w ubiegłym roku albo na początku tego roku i razem z Kasią działamy w E M S-ie, a Kasia dodatkowo jest dyplomowanym masażystą i terapeutą twarzy, masaży Kobido, Korugi, head spa. Także bardzo fajnie nam się to na ten moment posklejało i mamy takie trochę holistyczne podejście do dbania o ciało od strony E M S-a i dbania o twarz od strony Kasi terapii.
Super, czyli klienci z masażów Kobido, tak to nazwę, to są też potencjalni klienci pod E M S?
To wiesz co, na dzień dzisiejszy praktycznie wszyscy, którzy przychodzą do Kasi na, <laughs> na Kobido, zostają na E M S-ie i odwrotnie.
Super, można to połączyć ze sobą zatem, to jest fajny model.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie można to połączyć. Oczywiście to też nie działa tak, że każdy, który przyjdzie na masaż, zostanie na treningu, ale przynajmniej spróbuje i może zakiełkuje cokolwiek, prawda, bo przez ciekawość.
Jasne.
Także to też, to też był całkiem fajny pomysł i, i tak nam to działa na dzień dzisiejszy.
Okej. Okay. Kasiu, chyba to nie będzie żadna tajemnica, jak tutaj powiem, ile masz lat. Oczywiście nie wyglądasz na ten wiek, żeby było jasne.
Ale
Kasiu, masz sześćdziesiąt jeden lat, zaraz sześćdziesiąt dwa w lutym.
tak, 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 zaraz sześćdziesiąt dwa i ja nie mam problemu absolutnie ze swoim wiekiem, wręcz się czasami tym chwalę.
I powinnaś.
E, tak, i absolutnie uważam, że to, jaką osiągnęłam formę w wieku sześćdziesięciu dwóch lat, zawdzięczam E M S-owi, podpisuję się dwoma rękami.
No właśnie chciałem zapytać, jaka jest recepta na tak wspaniałą formę, zarówno fizyczną i mentalną.
Wiesz co, aktywność. Aktywność, ogólnie pojęta aktywność. To nie jest tylko kwestia, że to jest E M S i nic więcej. Absolutnie. Ja nie jestem, ja jestem, ja mam fokus na E M S-a, to bezsprzecznie, bo gdzie tylko się, w jakimkolwiek towarzystwie się pojawiam, to y, zawsze się pojawia temat E M S-a, treningów i tak dalej. Natomiast szeroko pojęta aktywność. Ja Tobie chyba nawet wspominałam, że dwa lata temu byłam na trekkingu w Himalajach. Nie, nie chodzę po górach, a E M S spowodował moja wytrzymałość, moja kondycja wypracowana przez E M S-a spowodowała, że ja naprawdę nie odstawałam od grupy, wręcz przeciwnie, na, przez pierwsze trzy dni to byłam nawet dumna, że byłam w czołówce grupy. Także ja się podpisuję dwoma rękami pod treningami E M S i będę zawsze rekomendować, zawsze polecać każdemu, bo to jest szybkie, bezpieczne, Bardzo kameralne, co w pewnym wieku jest bardzo istotne, bo nie każdy ma potrzebę czy ochotę pójścia na siłownię, gdzie jest no, dużo ludzi, jest inne towarzystwo, masowość i tak dalej.
Jasne, masowość.
Tu jest trener, który się skupia tylko i wyłącznie na nas, e, gdzie możemy dostosować ćwiczenia tylko i wyłącznie do siebie, do swoich potrzeb, do swoich ewentualnych dolegliwości czy, czy jakichś tam problemów zdrowotnych. To jest, to jest ogromna zaleta E M S-a i uważam, że dla targetu mojego, czyli tych powiedzmy sobie e, osób dojrzałych, to jest rewelacyjne rozwiązanie i, i jak najbardziej podpisuję się dwoma rękami, że to jest najlepszy trening ever.
Super. No właśnie, właśnie chciałem Cię zapytać też przede wszystkim o to właśnie, dlaczego ten trening E M S dla osób w wieku sześćdziesiąt lat, powyżej sześćdziesiątego roku życia będzie no, świetnym rozwiązaniem. Tutaj już zwróciłaś tak naprawdę uwagę na to bezpieczeństwo, na czas również, na kameralność. Myślę, że to są takie trzy tak naprawdę filary.
To są trzy bo, takie filary tego treningu. I przede wszystkim, no wiesz, no w pewnym wieku już jakby zakres ruchomości, motoryka jest inna, prawda?
Mhm.
My tutaj nie potrzebujemy żadnej choreografii, nie robimy tutaj żadnych wyskoków, wypadów, nie wiadomo czego. Ćwiczymy w prostych pozycjach. To są pozycje, gdzie praktycznie każdy jest w stanie to wykonać. Ja powiem więcej, ja trenowałam mojego osiemdziesięcioośmioletniego tatę.
O proszę, to już...
Oczywiście podtrzymywał się konsoli i tak dalej, ale on sobie robił, sobie robił e, ugięcia kolan, wymachy i tak dalej. Wszystko w miarę możliwości i swoich sił. No niestety tutaj rozrusznik serca go wykluczył z dalszych treningów.
No jasne, to jest przeciwwskazanie akurat w tym przypadku.
To jest, to jest, to jest absolutne przeciwwskazanie, ale nie ma granic wiekowych. Absolutnie nie było, nie ma granic wiekowych. Ja teraz byłam przez miesiąc w Hiszpanii i e, oczywiście też trenowałam, bo, bo jakżeżby nie. I e, klienci klubu to byli wszyscy, absolutnie nie spotkałam młodszej osoby od, e, może od siebie <laughs> tak, bo ale nie spotkałam młodszej osoby niż czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat. To jest taki target wiekowy i to jest super, bo to jest rozwiązanie e, dla osób starszych, e, przeciwdziała sarkopenii, przeciwdziała osteoporozie. Przede wszystkim ciało się zachowuje inaczej. Mamy no, nawet jakieś tam problemy z celulitem. Ja, ja nie wiem, co to jest. A mam już swoje lata. Naprawdę, to już to ja jestem gorącym orędownikiem, zwolennikiem E M S-a i zawsze będę w każdej sytuacji polecać.
Okej. Kasiu, no to jeśli mamy tą pewność, że ten trening E M S dla osób no, sześćdziesiąt plus będzie dobrym rozwiązaniem, to powiedz mi, jak pozyskać takich klientów tak z Twojego doświadczenia do studia? No bo chyba młodszych klientów jest łatwiej gdzieś tam w tych social media, yy, pokazać im ten trening, oni się bardziej tym zainteresują. Czy są może jakieś inne metody, jak takiego klienta troszkę starszego pozyskać do studia E M S? Może tak samo.
Tak, tutaj jest trochę inny sposób pozyskiwania, przynajmniej ja sobie to tak wykminiłam sama. Social media są super, ale no ten target powiedzmy sobie pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ja nie mówię, że nie, nie funkcjonuje w tych mediach, ale nie jest tak duży, nie jest tak duży, więc tutaj działa rewelacyjnie, działa po pierwsze poczta pantoflowa, jedna pani drugiej pani.
Ale nie jest tak duży chyba, nie?
Działa to na zasadzie, że dzieci trenują u mnie i w jakiś tam sposób zachęcają swoich rodziców, no może nie, jeszcze nie dziadków, <laughs> no bo, no bo to, to, to mówimy tu o rodzicach. I ja ostatnio, to też sugestia mojej koleżanki, lekarki zresztą, która mi podsunęła, żeby zrobić jakiś event w Uniwersytecie Trzeciego Wieku.
Super pomysł.
Takie, takie formacje są praktycznie w każdym mieście.
Mhm.
Albo koło emerytów i rencistów, albo Uniwersytet Trzeciego Wieku. U nas w Myszkowie, no we wsi, na prowincji jest i jedno, i drugie. Także to też jest możliwość pozyskania tego rodzaju klienteli. Jeżeli z tej grupy zostaną dwie osoby, super. No jeżeli nie zostanie nikt, no to, no to trudno.
Oczywiście.
No ale przynajmniej wychodzimy, pokazujemy, próbujemy, bo niestety wiedza o E M S-ie w dalszym ciągu nie jest, nie jest duża.
Próba.
Ja się spotykam, ja się spotykam w towarzystwie ludzi młodych, ba, lekarzy, którzy też nie do końca wiedzą, o co chodzi w tym treningu. Także naszą rolą jest to, żebyśmy o tym jak najwięcej mówili i jak najwięcej e, informacji, żeby się znajdowało wszędzie.
Myślę, że to jest bardzo ważne, że pomimo tego, że my jesteśmy już ponad dziesięć lat tutaj w Polsce, pokazujemy ten trening E M S, to dalej jeszcze nie dotarliśmy do naprawdę szerokiego grona ludzi, którzy jeszcze totalnie o tym nie słyszeli, więc my dalej jesteśmy na etapie pewnej edukacji ludzi i pokazywania tego.
Tak. Przede wszystkim, przede wszystkim edukacji.
Nie?
Mimo, że te kluby rzeczywiście rosną jak grzyby po deszczu, bardzo dużo się pojawia klubów E M S w Polsce, to mimo wszystko spotykam się z, z taką no, niewielką, niewielką wiedzą. Ja w ubiegłym roku brałam udział w projekcie Kwiat Dojrzałości. Jest to projekt skierowany dla kobiet dojrzałych w wieku emerytalnym i przedemerytalnym. On ma mm, takim głównym kryterium e, naboru jakby była działalność społeczna, charytatywna, głównie charytatywna. No ja tej działalności jakiejś tam bardzo spektakularnej nie mam, a też nie mogę powiedzieć, że żadnej, ale ja myślę, że Zainteresowanie komisji castingowej moją osobą spowodowało właśnie moja aktywność sportowa, bo ja opowiadałam, ja chyba z dwadzieścia minut opowiadałam o treningu E M S.
Nie znam lepszej ambasadorki, Kasia.
To jest po prostu niesamowite.
Treningu E M S.
Oni patrzyli na mnie i, i słuchali.
Nie znam.
Młodzi ludzie, tam w tej komisji byli młodzi ludzie i oni też nie do końca wiedzieli. Ponieważ dane mi było się zakwalifikować do finału, więc brałam udział, poznałam dwadzieścia dwie finalistki, panie w moim wieku, starsze, ciut młodsze, bo to jest pięćdziesiąt lat, to jest dolna granica.
Ta granica początkowa.
Ta granica początkowa bez limitu w dół.
Mhm.
Mieliśmy panią też siedemdziesięcioletnią. Także na temat E M S-a wiedziały, wiedziały wszystkie. Oczywiście była konsola.
Czyli dwadzieścia dwie kolejne potencjalne klientki.
Tak, dwadzieścia dwie potencjalne klientki. Mało tego, już jest, już jest w Warszawie moja koleżanka właśnie z projektu. Prowadzi taki kanał na YouTubie, na TikToki, na TikToku bez pauzy po pięćdziesiątce. Już korzysta z mobilnego warszawskiego E M S-a, już to gdzieś tam poszło w świat do, do tego targetu troszeczkę starszego. Także no myślę, że długa droga przed nami, ale trzeba o tym po prostu mówić i zachęcać.
Mhm. A Kasiu, powiedz mi, jak powinien wyglądać, czym powinien się charakteryzować trening E M S skierowany dla seniora, dla osoby sześćdziesiąt sześćdziesiąt plus? Jakbyśmy mieli wyłapać takie najważniejsze elementy może.
Najważniejsze elementy tego treningu to jest przede wszystkim e, elementy treningu. Może zaczęłabym od tego, że bardzo szczegółowy wywiad z taką osobą e, starszą, bo no wiemy, że w tym wieku no różne, różne przypadłości zdrowotne, jakieś tam dysfunkcja, a to kolana, a to kręgosłup, a to bark i to, to, to musi, musi trener o tym wiedzieć, prawda, żeby, żeby odpowiednio dobrać ćwiczenia.
Tak, żeby ukierunkować ten trening po prostu, nie?
Ćwiczymy przede wszystkim izometrycznie, nie mamy żadnych obciążeń, żadnych sztang, ciężarów i tak dalej. Spinamy się izometrycznie, czyli tłumaczymy klientowi, jak on ma to zrobić, bez, bez żadnych dynamicznych ćwiczeń typu, typu Tabata czy trening metaboliczny, gdzie możemy sobie pozwolić u, u młodych ludzi na taką naprawdę intensywny trening, na bardziej dynamiczną pracę, gdzie, gdzie ten trening E M S no, rzeczywiście ma bardzo dużo możliwości.
Bardziej dynamiczną pracę.
Ja zawsze powtarzam, że trening E M S, czasami się spotykam właśnie z taką opinią, że to jest taka droga na skróty. Nie zgadzam się. Nie zgadzam się, jeżeli ktoś tak mówi, to ja zaraz zapraszam do siebie na tą drogę na skróty. I miałam taki przypadek na początku mojej kariery y, trenerskiej. Przyszedł do mnie trener z siłowni naszej, e, trener personalny i wprost mi powiedział, że on po prostu chce tego spróbować. On najprawdopodobniej nie będzie moim klientem, ale czy ja mu ten trening zrobię? Mówię, oczywiście, z ogromną przyjemnością.
No, muszę się przyznać, że nie potraktowałam go jak klienta e, takiego początkującego, czyli nie zrobiłam mu próbnego dwunastominutowego treningu, tylko mu zrobiłam pełny dwudziestominutowy. Młody, zdrowy, wytrenowany, poszłam po bandzie.
Poszłaś po bandzie od początku.
Oczywiście nie, nie zrobiłam tego na, powiedzmy sobie, maksimum możliwości, absolutnie nie, to nie o to chodzi.
Jasne.
Ale satysfakcję miałam ogromną, bo na, za dwa dni zadzwonił do mnie i mówi: Kasia, chylę czoła. Naprawdę to jest rewelacyjny trening, czuję wszystkie mięśnie, to wszystko pracowało rewelacyjnie. Ja mówię, to też poprawnie wykonywałeś też te ćwiczenia, bo to też, to też jest ważne. Także to nie jest droga na skróty. Absolutnie to nie jest droga na skróty. A dla osób starszych ćwiczenia spokojne, ćwiczenia w pozycjach stojących, ćwiczenia z niewielkim oporowaniem i naprawdę można bardzo dużo, bardzo dużo prozdrowotnie przede wszystkim zadziałać, kondycyjnie, wytrzymałościowo. Ja sprawdziłam to na sobie po, po, po trekkingu w Himalajach. Ja jestem po prostu dumna z siebie, że ja dałam radę. To były praktycznie dwa tygodnie naprawdę no, konkretnej wspinaczki i nie miałam problemu.
Czyli możemy powiedzieć, że w tej wspinaczce no, trening E M S był dużą cegiełką w tym, żeby...
Ba, a to był, on był podstawą. To, to była podstawa, dlatego że ja nie chodzę po górach. Ja, ja trochę, gdybym dzisiaj wiedziała, na co się pisze, to prawdopodobnie bym rozważyła mój udział. Bo też potem oczywiście była euforia, no to co robimy? Everest Base Camp. Everest jest pięć tysięcy osiemset. No mówię nie. Nie, chyba jednak nie, bo wiem, ile mnie to kosztowało, natomiast dałam radę, ale tylko dzięki temu, a wiedząc jeszcze, że idę na, na wyprawę, ćwiczyłam e, bardziej intensywnie. Przygotowywałam się też E M S-em do tego treningu, tak jak zresztą to samo robię przed nartami. E, przed sezonem narciarskim też dwugłowy uda, pośladki, nogi ćwiczone są dużo bardziej intensywnie niż w trakcie całego roku. I gdziekolwiek bym nie była, zawsze szukam e, studia E M S, gdy, jeżeli wyjeżdżam. Teraz byłam półtora miesiąca w Hiszpanii, trenowałam regularnie.
Mhm.
Jest także dla chcącego, to jest już nawyk, to już jest uzależnienie, ja nawet, ja nawet nie wiem.
Czyli ten nawyk musi być... Lepiej mieć takie uzależnienie niż inne, słuchaj.
Tak, to jest, to już jest uzależnienie, tak, już, to już jest jakiś taki fokus, nie? A, a no, dla ludzi w moim wieku to jest idealne rozwiązanie. To przede wszystkim jest szybko, szybko, bezpiecznie, bez urazów, bez żadnych kontuzji, mało inwazyjnie.
Mało inwazyjnie, nie?
No, no naprawdę nie da się zrobić, nie da się zrobić na treningu E M S krzywdy.
Mhm.
Kasia, nawiążę jeszcze do Twojej edukacji, wiesz, bo ja jestem mega pod wrażeniem. Ty już dziesięć lat jesteś związana z treningiem E M S, czyli tak naprawdę od samego początku w Polsce. Jesteś bardzo doświadczonym graczem, że tak powiem.
Dziękuję.
E, ale wiesz co, Ty się ciągle szkolisz. Ty ciągle jesteś na szkoleniach u mnie, u nas, na całej ekipie.
No w tym roku nie byłam.
Jeszcze nie, <laughs> ale pewnie będziesz.
<laughs> W tym roku, w tym roku nie byłam, no już grudzień pewnie już, pewnie już nie.
Tak, ale będziemy jeszcze organizowali wszystko, także wiesz. Natomiast y, ja jestem pod wrażeniem, że Ty chcesz się cały czas, wiesz, rozwijać. I ja zawsze mam taki, wiesz co, taki lekki stres u takich osób, które przychodzą do mnie po dziesięciu latach. Ja sobie zadaję takie pytanie, czy ja jestem w stanie, czy my jesteśmy w stanie jeszcze w jakiś sposób takie osoby czymś E M S-owo zadziwić, coś im pokazać? Powiedz mi, czy Ty jesteś w stanie, Kasia, jeszcze coś wyciągnąć z tych szkoleń?
Zawsze. Absolutnie zawsze. Po to jestem. Jestem też między innymi dlatego, że to spotykam grupę podobnych mi ludzi, zafascynowanych, zafiksowanych E M S-em, lubiących to, więc to też jest dla mnie bardzo ważne. Poza tym, no zwykle jestem najstarsza w tej, w tej grupie, <laughs> bo już chyba starszego trenera.
Ale to jesteś pełną podziwu wobec tych wszystkich ludzi, bo to, wiesz, jest pozytywne.
E, tak, mam, i mam fantastyczne, wiesz jak ja wracam, wiesz jak ja wracam z takim, po, z taką po, pozytywną wibracją e, z Wrocławia zawsze, ja się jestem zawsze uśmiechnięta, ja tyle takich fajnych, e, pozytywnych słów zawsze słyszę na tym treningu, a poza tym Daniel, no jesteś dla mnie absolutnym guru, jeżeli chodzi o wiedzę E M S-ową i z każdego szkolenia to nie jest tak, że ja nic nie wyciągnę, bo ja już wszystko wiem.
<laughs>
Nieprawda. Nigdy nie ma tak, że wiemy wszystko. To Wy jesteście tą kopalnią wiedzy i zawsze, absolutnie z każdego szkolenia wynoszę bardzo dużo. Także nie wyobrażam sobie, teraz rzeczywiście mniej pracuję, mniej trenuję, ale to nie znaczy, że, że, że robię to inaczej, tak na, na, na odczepnego, czy w jakiś, w jakiś sposób taki, no teraz, że skoro mniej, skoro już przekazałam trochę moich obowiązków yy, trenerce, to, to ja już tam mogę robić byle jak.
Mhm.
Absolutnie nie. Wręcz się spotykam z takim, no, za, takimi stwierdzeniami, Kasia, ale kiedy będziesz?
Okej.
No, to też jest, to też jest bardzo miłe.
To jest bardzo miłe, bardzo miłe.
No, no, jeżeli jestem, to oczywiście, to oczywiście trenuję jak najbardziej z ogromną przyjemnością i nigdy to nie była dla mnie praca.
Mhm.
Nigdy to nie była dla mnie praca. Ja wyjeżdżałam do klubu z uśmiechem, wracałam z uśmiechem i może niejednokrotnie miałam dzień, gdzie było dziesięć piętnaście treningów i robiłam je sama. Bo taki, taki czas w Myszkowie też był, gdzie, gdzie zresztą to chyba pamiętasz, ja w dwa tysiące osiemnastym najpierw kupiłam jedną konsolę i chyba po trzech miesiącach kupiłam zaraz drugą konsolę.
Już treningi w parach realizowałaś.
Już były treningi w parach, to było naprawdę boom. Potem to tak troszeczkę się ustabilizowało, ale rzeczywiście ten pierwszy to było duże, bardzo duże zainteresowanie. Także cieszę się ogromnie, że włożyłam cegiełkę w, w, jakby w rozpropagowanie tego, tego E M S-a.
W rozwój treningu E M S, oczywiście.
Tak. I uważam, że dla osób starszych absolutnie Najważniejsze, co można robić, to przede wszystkim być aktywnym, bo, bo dane na temat pozy- pozytywnej, na temat aktywności i, działa, i tego, że przeciwdziała wszelkiego rodzaju chorobom i działa na długowieczność, że to jest jakby lek na długowieczność, są nie do obalenia, co w biologii nie zdarza się rzadko, nie zdarza się często, przepraszam, coś takiego.
Tak. Tak, tak.
I najfajniejsze w tym jest, że nie trzeba być lekarzem, żeby przepisać komuś trening.
Mhm.
A ja, ponieważ mam fokus na E M S-a, ja przepisuję wszystkim E M S-a.
To jest taki lek, no tak można powiedzieć.
To jest taki lek. Dla mnie jest to szczepionka na COVID, nie byłam chora na COVID.
Kasiu, droga, powiedz mi jeszcze w zasadzie kilka rzeczy, ale chciałbym nawiązać jeszcze do osób, które, wiesz co, sceptycznie tak podchodzą do treningu E M S. Czy ty masz jakieś argumenty albo w jaki sposób postępujesz z takimi osobami, które, wiesz, przychodzą, mówią, nie, to nie działa. Jak z nimi rozmawiasz? Jak do tego podchodzisz?
Powiem szczerze, że jeżeli ktoś mi mówi, że, bo spotkałam się z taką opinią, że to jest taka droga na skróty, że to tak nie do końca działa, bo to trzeba być na siłowni, trzeba się konkretnie zmęczyć, spocić.
Mhm.
Tutaj też się można i zmęczyć, i spocić, co oczywiście o tym wiemy.
Oczywiście.
Natomiast ja przede wszystkim zachęcam do spróbowania tego treningu, bo najgorsze jest to, że o treningu E M S czasami wypowiadają się osoby, które mają najczęściej, nie mają wiedzy albo jakąś tam wiedzę na zasadzie YouTube'a, czy, czy powiedzmy sobie jakiś tam coś widziałem, zobaczyłem, ale nie do końca.
Najczęściej, najczęściej.
Przyjdź, podłącz się, ja Cię podłączę pod konsolę, zrobimy, zrobimy trening taki e, próbny i zobaczysz, czy to, czy to działa, czy to nie działa, bo powiem szczerze, że w mojej dziesięcioletniej prawie już karierze e, trenerskiej nie zdarzyło mi się, żeby mi klient powiedział, że on nie odczuł tego treningu w ogóle, że on w ogóle tego nie.
I wtedy zopiniuj, nie? Mhm.
Ja byłam zaskoczona, że właśnie ten chłopak z siłowni, wytrenowany, umięśniony, że on mimo wszystko tak intensywnie też odczuł trening E M S, prawda? No trochę on ma inaczej zbudowane te mięśnie, bardziej wytrenowane, więc być może ten impuls nie byłby dla niego tak intensywny, a był. Także nie zdarzyło mi się, żeby ktoś tego treningu nie odczuł. I mało tego, mam taki bardzo fajny feedback od, od klientów, a zwłaszcza od kobiet, które mają problemy z kręgosłupem, z plecami, z bólem pleców, że trzy cztery treningi i to jest po prostu jak ręką odjął. I to jest bardzo szybki efekt i ja to też potwierdzam, ponieważ ja mam, no niestety jestem po kontuzji kręgosłupa.
Tak szybki efekt, nie?
piętnaście lat temu miałam kompresyjne złamanie pierwszego lędźwiowego i tak naprawdę dzięki E M S-owi ja nie wiem, co to jest ból kręgosłupa.
Nie wiem, może kiedyś, chociaż nie, bo będę ćwiczyć zawsze. Nie będzie bolało.
Jeszcze jedno pytanko do Ciebie mam. Powiedz mi, czy trening E M S to będzie taki trening przyszłości dla seniorów, bo widzę, że ta mentalność seniorów coraz bardziej się zmienia i z roku na rok widzę, że w studiach treningowych coraz więcej tych seniorów przybywa.
Ja mam taką nadzieję. Ja mam taką nadzieję i bardzo bym chciała i ja osobiście e, robię bardzo dużo w tym kierunku. Propaguję E M S-a w moim towarzystwie, a przyznałam się, ile mam lat, więc to też jest target taki docelowy, może nie docelowy, ale no E M S-owy jak najbardziej. Ja myślę, że tutaj bardzo, bardzo dużą rolę by, będzie odgrywać edukacja pod tytułem e, dzieci. Dzieci, kupujcie prezenty dla swoich rodziców w postaci karnetów, voucherów, zachęćcie w postaci, no właśnie w postaci zdrowia.
W postaci zdrowia przez trening E M S, nie? <laughs>
I tutaj też bardzo chciałabym nawiązać do pozycji.
No właśnie, masz tutaj ze sobą.
Przyjechałam tutaj z, z taką bardzo, bardzo fajną lekturą Żyć dłużej, nauka o długim zdrowiu, o długim życiu w zdrowiu. Jest to troszeczkę może medycznego języka, ale warto przed to, warto, warto przez to przebrnąć, ponieważ cały rozdział, bardzo długi, chyba ze sto stron, jest poświęcony właśnie aktywności fizycznej u osób starszych.
Możesz pokazać, Kasia, do, wiesz, kamerki właśnie. O.
Dlaczego mamy ćwiczyć i jak możemy sobie przedłużyć życie w tym maratonie stulatków, bo możemy naprawdę w dobrej kondycji, w dobrym, w dobrej formie dożyć długich lat i bardzo polecam tą książkę i oczywiście ja osobiście polecam przede wszystkim trening E M S, ale to Daniel, wiesz, że ja mam fokus na E M S-a, natomiast absolutnie nie, nie mówimy tutaj tylko o E M S-ie, o aktywności szeroko pojętej, a że E M S dla seniorów jest rozwiązaniem według mnie idealnym, tak jak już mówiliśmy tu wcześniej, bo jest szybko, bo jest, bo jest kameralnie, bo jest mało inwazyjnie, nie ma możliwości jakichkolwiek kontuzji, ćwiczymy w pozycjach stabilnych, statycznych, nie ma żadnych obciążeń, ciężarków, nie potrzebujemy no niczego oprócz dobrej woli, chęci i potrzeby ćwiczenia i to sobie fundujemy przede wszystkim zdrowie.
Mhm, mhm. Mało inwazyjnie, nie? Mhm. Myślę, że możemy, Kasia, polecić na pewno osobom sześćdziesiąt plus, im dzieci, ich dzieciom, wnukom, żeby edukowali, ale też trenerom E M S, żeby też jakby byli tego świadomi i potrafili właśnie edukować tych właśnie klientów, pokazywać im, dlaczego trening E M S, ale ogólnie również ruch, nie tylko trening E M S, tylko ruch, nie?
Tak, tak. Jak najbardziej. Tak, ja mówię o treningu E M S, ponieważ, tak jak mówię, od dziesięciu lat jest to jedyna forma aktywności, którą uprawiam systematycznie i regularnie.
Mhm.
Raz w tygodniu to jest absolutny must have, chyba że wyjeżdżam, nie ma mnie, jestem w Nepalu. O, tam, tam nie miałam możliwości. Ale jak już jestem w Hiszpanii, to, to już oczywiście mm, znalazłam studio i, i ćwiczyłam e, systematycznie. Także to jest jedyny rodzaj aktywności mojej fizycznej, którą robię regularnie, bo gdzieś tam od czasu do czasu pojadę na rower. No tak, no ale to jest okazjonalne, czy, czy jakiś tam Nordic walking, czy czasami nawet mi się zdarza, że na basen pójdę, chociaż niespecjalnie jestem fanką basenu, ale, ale tego, ale coś, co robię systematycznie i regularnie, to jest E M S i nie mam żadnych problemów zdrowotnych.
Mhm.
Żadnych. Nic mi nie dolega.
A to jest naprawdę, powiem Ci, wyjątkowe w tym wieku nie mieć naprawdę żadnych <laughs> problemów zdrowotnych.
Nic mi nie dolega. Nic mi nie dolega, nie mam. Ja biorę magnez i, i, i D trzy i to, to są moje, to są moje leki. Naprawdę czasami jak wywiad medyczny ktoś ze mną przeprowadza, no bo oczywiście jakieś tam rutynowe badania no, trzeba zrobić, no więc to, to się pyta, choroby jakieś przebyte, prze, prze, czy, czy aktualne, czy jakieś tam choroby serca, czy cukrzyca, czy nadciśnienie. No, no nie, no nie.
Super, super. Kurczę, Kasia, kawał dobrej roboty tutaj, myślę, odwaliłaś. Wiesz, naprawdę, bardzo Ci dziękuję yy, za te kilkadziesiąt minut.
Ja dziękuję bardzo. Ja mam
Yy, Zastanawiam się, czego Ci życzyć i chyba będę Ci życzył, żebyś wyglądała tak wspaniale, jak teraz przez kolejne te lata, oczywiście w połączeniu z treningiem E M S.
Ale to ja już obiecałam moim wszystkim klientom, że ja w wieku osiemdziesięciu lat będę ich trenować, a Ciebie tutaj oficjalnie zapraszam na moje osiemdziesiąte urodziny, zrobię Ci trening.
Okej, przyjmuję od razu, także już jesteśmy umówieni.
Mamy, jesteśmy umówieni, mamy deal.
Kasia, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za kawał wartościowego wywiadu i drodzy słuchacze, drodzy obserwatorzy, no mamy nadzieję ogromną, że to będzie dla Was kawał wartościowej roboty.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję.